Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura próbna 2021, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 31. Dany jest trójkąt prostokątny, którego przyprostokątne mają długości A oraz B. Punkt O leży na przeciwprostokątnej tego trójkąta i jest środkiem okręgu stycznego do przyprostokątnych tego trójkąta. Wykaż, że promień R tego okręgu jest równy A razy B dzielone przez A plus B. Zaczynamy od uzupełnienia rysunku, a potem poszukamy związków geometrycznych, które łączą długość okręgu R oraz długości boków A i B. Dodajemy do rysunku promień okręgu prostopadły do boku trójkąta o długości A. Na bokach A i B można odłożyć odcinki o długościach równych promieniowi okręgu. Pozostałe części boków A i B mają długości odpowiednio A minus R i B minus R. Na rysunku można wyróżnić dwa trójkąty podobne, które zaznaczyłem na czerwono i niebiesko. Podobieństwo opiera się o cechy kąt, kąt, kąt. Wynika to z trzech kwestii. Po pierwsze, obydwa trójkąty są prostokątne, czyli każdy z nich ma kąt o mierze 90 stopni. Po drugie, obydwa trójkąty mają jeden wspólny kąt. Na rysunku oznaczyłem ten wspólny kąt grecką literą alfa. Po trzecie, jeżeli dwa kąty w trójkątach są jednakowe, to trzeci też musi mieć tę samą miarę, bo suma kątów w trójkątach wynosi 180 stopni. Ten trzeci kąt oznaczyłem na rysunku jako beta, a jego wartość wynosi 180 stopni minus 90 stopni i minus alfa. Ponieważ trójkąty są podobne, to stosunki odpowiednich boków są równe. Podzielmy przez siebie długości przyprostokątnych w każdym trójkącie. W małym trójkącie przyprostokątne mają długości R i B minus R, a w dużym A i B. Tworzymy z tego równanie R dzielone przez B minus R równe A dzielone przez B. Zauważmy, że nasze równanie zawiera wszystkie te wyrażenia, które pojawiają się w równaniu z treści zadania, to znaczy tym, które trzeba udowodnić. Spróbujmy tak przekształcić otrzymane równanie, żeby obliczyć z niego długość promienia R.
W tym celu najpierw mnożymy obydwie strony równania przez wyrażenia, które występują w mianownikach, to znaczy przez b i przez b minus r. Dostajemy b razy r równe a razy b minus r. Po prawej stronie mnożymy wyrażenia w nawiasie przez a stojące z przodu. Na razie w naszym równaniu długość promienia r występuje w dwóch różnych wyrażeniach. Zgrupujmy te wyrażenia po lewej stronie równania. Dodajemy do obydwu stron AR. Teraz po lewej stronie równania wyłączamy r przed nawias i mamy r razy w nawiasie a plus b równe a razy b. Ponieważ a i b to długości boków trójkąta, to na pewno są większe od zera. W takim razie możemy podzielić obydwie strony równania przez a plus b. W efekcie dostajemy równanie z treści zadania, te, które mieliśmy udowodnić. Równanie z zadania jest zatem prawdziwe, a to jest koniec rozwiązania. Matura próbna 2021, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 32. Kąt alfa jest ostry i sinus alfa plus cosinus alfa jest równe 7/5. Oblicz wartość wyrażenia 2 razy sinus alfa razy cosinus alfa. Pokażę dwa sposoby rozwiązania tego zadania. Pierwszy jest bardzo szybki, ale wymaga zauważenia pewnych kwestii, które niekoniecznie muszą być od razu oczywiste. Drugi sposób zajmuje znacznie więcej czasu, ale wymaga mniej inwencji i być może jest nawet bardziej uniwersalny. W pierwszym sposobie wychodzimy od równania podanego w treści zadania. Mamy w nim funkcję sinus i cosinus, ale brakuje wyrażenia z sinusem mnożonym przez cosinus. Pytanie jest takie, co trzeba zrobić z tym równaniem, żeby pojawił się w nim iloczyn dwóch funkcji trygonometrycznych? Odpowiedź, jak już wspomniałem, nie musi być oczywista. Otóż można podnieść do drugiej potęgi obydwie strony równania. Trzeba wtedy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia w postaci a plus b do potęgi drugiej równe a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. U nas a ze wzoru skróconego mnożenia to sinus alfa, natomiast b to cosinus alfa. Po lewej stronie równania mamy sinus kwadrat alfa plus 2 sinus alfa razy cosinus alfa plus cosinus kwadrat alfa, a po prawej stronie stoi teraz ułamek 49 25.
Zauważmy, że w równaniu pojawiły się wyrażenia sinus kwadrat alfa i cosinus kwadrat alfa. Te dwa wyrażenia zestawione razem powinny zawsze zapalać światło ostrzegawcze. W tablicach matematycznych znajduje się jeden z podstawowych wzorów dla funkcji trygonometrycznych. Chodzi o tak zwaną jedynkę trygonometryczną, której zapis wygląda tak. Sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równe 1. Oznacza to, że w naszym równaniu można zastąpić sumę kwadratów tych dwóch funkcji liczbą 1. W tej chwili jesteśmy już bardzo blisko rozwiązania. Po lewej stronie mamy już wyrażenie 2 sinus alfa cosinus alfa, a przecież szukamy wartości właśnie tego wyrażenia. Odejmujemy więc od obydwu stron jedynkę. Po prawej stronie musimy odjąć tę jedynkę od ułamka. Zmieniamy liczbę 1 na ułamek o takim samym mianowniku jak ułamek stojący za znakiem równości. Teraz możemy odjąć od siebie liczniki ułamków. Otrzymujemy, że 2 sinus alfa cosinus alfa jest równe 24 25, co jest rozwiązaniem zadania. Pokażę teraz drugi sposób, który jest dłuższy, ale prawdopodobnie bardziej uniwersalny, w tym sensie, że można go zastosować w zadaniach podobnych o nieco zmodyfikowanej treści. W tym sposobie chcemy najpierw policzyć wartości funkcji sinus i cosinus, traktując je jak dwie niewiadome. Kiedy już obliczymy te wartości, podstawimy je do wyrażenia 2 razy sinus alfa razy cosinus alfa i obliczymy szukaną wartość. W treści zadania mamy podane jedno równanie. Ponieważ zawiera dwie niewiadome, to musimy znaleźć inne równanie z tymi samymi niewiadomymi. Tutaj z pomocą przychodzą tablice matematyczne, w których znajdziemy wzór wspomniany już w pierwszym sposobie rozwiązania. Mowa kolejny raz o jedynce trygonometrycznej. Mamy więc dwa równania z dwiema niewiadomymi. Nie jest to niestety układ równań liniowych, ale zaraz pokażę, że da się go rozwiązać. Policzmy cosinus alfa z równania z treści zadania. Odejmujemy sinus od obydwu stron tego równania i dostajemy cosinus alfa równe 7 piątych minus sinus alfa. Wstawiamy to do drugiego równania. Mamy sinus kwadrat alfa plus w nawiasie 7 piątych minus sinus alfa do potęgi drugiej i to wszystko równe 1. Przepisujemy sinus kwadrat alfa, a do nawiasu stosujemy wzór skróconego mnożenia, co daje 49 25 minus 2 razy 7 piątych razy sinus alfa plus sinus kwadrat alfa.
Po prawej stronie równania cały czas stoi jedynka. Porządkujemy lewą stronę. Dodajemy do siebie wyrażenia z sinusem w drugiej potędze i mamy 2 sinus kwadrat alfa. Dalej wykonujemy mnożenie, co daje 14 piątych razy sinus alfa. Odejmujemy od obydwu stron jedynkę, która stała dotychczas po prawej stronie i pojawia nam się odejmowanie 49 25 minus 1. To odejmowanie wykonaliśmy już przy pierwszym sposobie rozwiązania, a jego wynik to 24 25. Zauważmy, że na tym etapie mamy równanie kwadratowe z jedną niewiadomą. Przypominam, że sinus alfa traktujemy właśnie jako niewiadomą. Spróbujmy pozbyć się z równania ułamków. Mnożymy obydwie strony równania przez 25, czyli przez największą liczbę ze wszystkich mianowników w ułamkach. 2 razy 25 daje 50 sinus kwadrat alfa. W drugim wyrażeniu 25 skróci się z piątką w mianowniku i pozostanie 5 razy 14 razy sinus alfa. Z ostatniego ułamka zostaje tylko licznik, czyli 24. Po prawej stronie równania mamy cały czas 0. 5 razy 14 to 70. Żeby jeszcze trochę uprościć zapis, możemy podzielić obydwie strony równania przez 2. Mamy 25 sinus kwadrat alfa minus 35 sinus alfa plus 12 równe 0. Rozwiązujemy to równanie tak, jak zwykłe równanie kwadratowe. Liczymy wyróżnik, czyli deltę. Dostajemy 35 do potęgi drugiej minus 4 razy 25 razy 12. Po wykonaniu operacji mamy 1225 minus 1200, czyli 25. Delta jest dodatnia, co oznacza, że mamy dwa rozwiązania. Innymi słowy, sinus alfa może przyjąć dwie różne wartości. Liczymy je. Pierwsza możliwa wartość sinusa to 3 piąte. Jeżeli podstawimy to do równania, z którego wcześniej policzyliśmy cosinus alfa, to okaże się, że cosinus alfa jest równe 4 piąte. I teraz ciekawa sprawa. Druga możliwa wartość sinusa, która wynika z równania kwadratowego, to sinus alfa równe 4 piąte. Jeżeli jednak podstawimy to do pierwszego równania, to okaże się, że teraz cosinus alfa wynosi 3 piąte. Pamiętajmy, że chcemy policzyć wartość wyrażenia 2 sinus alfa cosinus alfa. Nie ma więc znaczenia, czy sinus wynosi 3 piąte, a cosinus 4 piąte, czy odwrotnie. Powiedzmy, że podstawiamy 3 piąte pod sinus i 4 piąte pod cosinus. Wykonujemy mnożenie i otrzymujemy wynik 24 25.
To jest taki sam wynik jak w pierwszym sposobie rozwiązania.